Nie ma u nas klatek, nie ma u nas zagród. To miejsce jest takim miejscem, gdzie tak naprawdę mamy ze zwierzętami cały czas kontakt. Jesteśmy w miejscowości Bobolin, która znajduje się dziesięć kilometrów od Szczecina. Nasze miejsce nazywa się Alpakowe Zacisze. My stawiamy przede wszystkim na edukację i na terapię, ale zależy nam na miejscu takim bardzo kameralnym i bardzo spokojnym. Stąd też właśnie nazwa Zacisze. Mamy u siebie pięć alpak: Garden, Darwin, Loluś, Leo i Czoklet. Najlepiej nam się pracuje właśnie z samcami. One są ciekawskie, one są bardzo przyjacielskie, one idą w kierunku ludzi. Prowadzimy tutaj terapię dla osób, które potrzebują wsparcia alpak, jak również różne zajęcia edukacyjne dla dzieci, dla młodzieży, dla dorosłych, a również dla seniorów. Pracowałam jako nauczyciel, pracowałam również w dogoterapii, poszukiwałam takich nowych metod pracy pod kątem właśnie zooterapii. Znalazłam właśnie parę informacji na temat alpak. Rozmawialiśmy z hodowcami, z alpakoterapeutami, następnie skończyliśmy kurs chów i hodowla alpak i od tego się zaczęło. Zależy mi na tym, abyśmy mogli cyklicznie z alpakami odbywać zajęcia alpakoterapii na oddziałach szpitalnych, gdzie ludzie w nieraz bardzo ciężkich chorobach potrzebują takiego wsparcia alpak. Mam nadzieję, że moje marzenie się niedługo spełni.